But baby, you can fix me.
Reklama.
RTV Euro AGD. W euro świętujemy niskie ceny na produkty objęte promocją. Tylko do środy. Telewizor LG 65 cali. Kunet. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 5499. Teraz za 4999 zł. I w tym roku nie płacisz. Aż 30 raty 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Promocja ratalna do 19 listopada. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha to mogą być oznaki chorej wątroby. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Jedna kapsułka to 300 mg fosfolipidów z nasion soi. Wskazania: ostre i przewlekłe choroby wątroby. Aflofarm.
Czas na misję tanio i słodko.
W Carrefourze czekolada Milka, wybrane rodzaje w promocji 2+1 gratis. 3,25 za sztukę przy zakupie trzech. Oferta ważna do 13 listopada. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 2,87. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Kik. Więcej magii niż się spodziewasz. Teraz możesz przeżyć magiczne przygody także podczas podróży. Na przykład dzięki naszym lunchboxom z Harrym Potterem za jedyne 25 zł lub zestawami dla niemowląt z Harrym Potterem za jedyne 45 zł. Teraz także online na kik.pl. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Bo w Media Expert taniej masz. Nie no, Marian, no czemu wyciszyłeś tą moją ulubioną piosenkę?
No bo właśnie chciałem ci powiedzieć, Barbara, że w Media Expert festiwal kodów rabatowych mają.
Czyli super sprzęty dużo taniej?
No, dokładnie. Telewizory, laptopy, smartfony, ekspresy, lodówki, pralki, zmywarki. Z tymi kodami w Media Expert teraz kupisz taniej, Barbara.
Ale czad.
Do północy festiwal kodów rabatowych w aplikacji i na mediaexpert.pl.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mam firmę przeprowadzkową. Żeby obniżyć koszty prowadzenia firmy, przeprowadziłem swój stary kredyt do Alior Banku, bo nie lubię przepłacać.
Przenieś do nas kredyt firmowy z innego banku. Marżę obniżamy nawet o 50% i nie pobieramy prowizji za przyznanie kredytu. Promocja dotyczy kredytów na bieżącą działalność do 1 miliona złotych dla mikrofirm. Decyzja o przyznaniu finansowania zależy od oceny wiarygodności i zdolności kredytowej firmy. Promocja trwa do końca marca 2025 roku. Regulamin dostępny w placówkach i na aliorbank.pl. Alior Bank.
Halo, cześć Halina. Słuchaj, chyba miałem déjà vu. Stoję sobie normalnie w Aldi, patrzę, a tu produkty najwyższej jakości w supercenie. O, I znowu mam déjà vu.
Od wtorku do soboty wszystkie ręczniki papierowe i papiery toaletowe aż o 30% taniej przy zakupie minimum dwóch sztuk. Miksuj je dowolnie. Rabat naliczany jest przy kasie. A kawa Jacobs Krönung tylko 22,99 za 500 gramów. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Przed nami koncert z okazji Święta Niepodległości. Kaja, Natalia Kukulska, Wiktor Dyduła, Viki Gabor, Tomasz Organek, Kamil Bednarek, Czesław Mozil i wielu innych. Przyjdź na rynek we Wrocławiu lub oglądaj już dziś o 20 w TVP1.
Po co bierzesz aż tyle różnych tabletek na odporność?
Jak to? Witamina C, witamina D i cynk? Bo chcę wzmocnić organizm.
Kochanie, przecież kupiłam Ascorvitę Max. Wszystko masz w jednej tabletce. Nie musisz już kupować trzech produktów.
Ascorvita Max?
Tak, suplement diety Ascorvita Max. Zawiera aż 1000 mg witaminy C, a do tego wysoką dawkę witaminy D i cynku. Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Po reklamie.
Mili Państwo, jest poniedziałek, 11 listopada, minęło południe. Do hymnu.
2,5 minuty po 12, a my mamy dla Was wiadomości w Radiu ZET. Andrzej Kocjan.
Polska świętuje 106. rocznicę odzyskania niepodległości.